Kontroler snów, easy telefon, płaszcz dla ryby, artysta robot i trampki na sprężynach. Obejrzyj te i inne wynalazki w naszym nowym filmiku. Prosimy o uwagę. Wszystko, co zobaczysz w tym filmiku, zostało wymyślone przez szalonych wynalazców. Nie próbuj tego w domu. Oto pani Parabola. Jest szaloną wynalazczynią nowego pokolenia. Cały czas wymyśla nowe urządzenia i przeprowadza nowe eksperymenty. Jej marzeniem jest łączenie rzeczy, które nie idą ze sobą w parze. Ale to nie zawsze działa. W swoich snach pani Parabola ma dodatkową parę rąk. I wszystkie jej eksperymenty kończą się idealnie. To wspaniałe! Ręce jesteście cudowne! Eureka! Koniec z tym. Potrzebuję dodatkowej pary rąk. Poszukam asystenta w internecie. Dalej, młodzi geniusze, piszcie do mnie. Pani Parabola wyznaczyła sobie zmierzanie kalorii w jej obiedzie jako cel. O rany, to ma prawie osiem centymetrów kalorii! Zobaczmy, czy mam jakieś nowe maile. Kochanie, mam dla ciebie prezent na rocznicę. Słońce, w zeszłym roku dałeś mi ten sam prezent. Wolałabym, żebyś zrobił mi romantyczną kolację. Żaden problem. Szybko zamienię misia w przekąskę. Ostrożnie przetnij szwy na plecach misia. Wyciągnij wszystko ze środka. Włóż popcorn, który robi się w mikrofalówce i zaszyj dziurkę. Pożegnaj się, misiu, i przygotuj się na zmianę w popcorn. Miś eksploduje od środka, ale fajnie! Kochanie, twój misiowy popcorn jest gotowy. Jak romantycznie! Smacznego! Może w tym misiu też kryje się niespodzianka. Chodź tu, mała bestio. Czy coś w środku dzwoni? Moje ukochane śrubki! Wiedziałam! Zobacz jeszcze więcej wspaniałych wynalazków i ekscytujących pomysłów na naszym nowym kanale Troom Troom Wow. Kliknij link w opisie i subskrybuj Troom Troom Wow. Będzie świetna zabawa! Niektórym parom nie jest pisane bycie razem. Natura im nie pozwala. Świat jest niesprawiedliwy. Ale istnieje urządzenie, które pomaga naprawić złamane serca. To smutna historia o nierównej miłości. Kindze podoba się chłopak wyższy od niej. Jest to dwa metry wyższy. Jest tam ktoś? Nikogo nie widzę. Ten koleś nie zauważa Kingi bez względu na to, jak bardzo się stara. Nareszcie dosięgnę mojej sympatii dzięki temu wynalazkowi. Trampki na sprężynach. Tego potrzebują niskie dziewczyny. Nareszcie mnie zobaczy. Chyba że najpierw połamie sobie nogi.
Trampki na sprężynach! Dosięgnij gwiazd! O, moi mali przyjaciele! Teraz możecie w końcu być razem! Nie ma problemów, których nie rozwiąże taśma. To idealne połączenie! Idealnie, szukam geniusza na pół etatu. Prześlij mi swoje pomysły na maila. To wymarzona praca! Ciekawe, co zasugeruje. Droga pani Parabolu, chciałbym przedstawić pani mój genialny wynalazek. To pasek z myszką do komputera. Odetnij kabel od zepsutej myszki. Przyklej myszkę do paska. Ten pasek z myszką to idealny wynalazek dla tych, którzy nie lubią się ruszać. Baw się Photoshopem i ćwicz za jednym razem. I dzięki temu paskowi z myszką gry komputerowe będą jeszcze bardziej pełne energii i aktywne. A najlepsza część to wolne ręce. Pij herbatę, czytaj książki, a nawet rozmawiaj przez telefon. Teraz masz zupełnie wolne ręce. I to wszystko dzięki paskowi z myszką. Wow, ale to fajne! O, zobacz, mamy nową apkę. Sprawdźmy ją. Zaprezentuję dzisiaj nową generację telefonów. To łatwy i przydatny Easyphone. Zakryj guziki na walkie-talkie taśmą maskującą. Pomaluj walkie-talkie zieloną farbą w sprayu. Ściągnij taśmę z guzików i przymocuj logo Easyphone. Włóż go do pudełka po telefonie. Geniusz tego telefonu polega na jego prostocie. Nie ma żadnych dodatkowych funkcji ani skomplikowanych aplikacji. Wciskasz jeden guzik i mówisz. Jedno naładowanie baterii wystarczy na pięć lat, a z tą wspaniałą anteną będziesz mieć zasięg nawet na Księżycu. Amator, to stary wynalazek, od dawna go używam. Pani Parabola potrzebuje nowego pomysłu. Mam to! Nowy gadżet! Zaczyna się eksperyment. Oto nasze nowe dzieło, kontroler snów. Weź takie pudełko i guzik regulacji światła. Weź ściemniacz i wytnij dziurę w pudełku, żeby zmieściła się w niej mechaniczna część regulatora. Użyj podgrzanego noża introligatorskiego. Włóż mechanizm do pudełka. Połóż bazę ściemniacza na górze. Dodaj obracającą się część. Połącz kabel. Przyklej wydrukowaną gamę kolorów do pudełka. I zrób kropkę na pokrętle. Przyklej przyssawki do końców kabli.
Przymocuj przyssawki do głowy śpiącego królika doświadczalnego. I przymocuj kolejną parę sensorów tam, gdzie chcesz. I twój obiekt badań zobaczy tę rzecz w swoim śnie. Możesz też dopasować, jak mocna będzie kreatywność. Nasz obiekt widzi to, co mu pokazujemy. A teraz widzisz moje myśli w swoim śnie. Co? Ja wcale nie dłubię w nosie. A teraz czas na super imprezę w twoim śnie. Poziom zabawy bije rekord. Świetny efekt. Wow! Podoba mi się ta śpiąca nowość. Kciuk w górę. Pani Parabola ma nowego zwierzaka. Zwykłą parówkę. Moje maleństwo. Sprawdźmy nowy wynalazek, który ktoś nam podesłał. Krysia uwielbia swoją rybkę i nie chce jej zostawić ani na minutę. Gdyby tylko ryby miały nogi. Ale wymyśliłam coś innego. Płaszczyk do noszenia rybki. Odetnij zapięcia od woreczków strunowych. Przyklej dwustronną taśmę klejącą. I przyklej woreczki do ponczo jak kieszenie. Kiedy masz na sobie ten płaszcz, twój zwierzak zawsze będzie z tobą. Wlej tylko trochę wody do kieszeni i włóż do środka rybkę. Teraz moja rybka widzi świat, ale uważaj, na świecie jest wielu rybich kieszonkowców. Czekają tylko, aż zostawisz rybkę samą. Juhu, właśnie tego potrzebowałam. Teraz moja ukochana parówka i ja będziemy nierozłączne. Jaki to świetny pomysł! Pani Parabola szuka inspiracji do jej nowego klubu sztuki. Bardzo potrzebuje nowych pomysłów. Zaraz pęknie od ilości kreatywnego geniuszu. A oto nowy wynalazek. Sandra to artystka, którą inspiruje romantyzm. Spójrz na te wspaniałe krajobrazy. Ale ponure abstrakcyjne dzieła zawsze wygrywają na światowych biennalach. To nie fair. W tych pracach nie ma czaru ani wątku. Robot Da Vinci namaluje obraz zamiast mnie. Potrzebujemy małego silnika, na przykład od starego pada do gry i metalowych zakrętek od baterii. Przyspawaj druty do nakrętki, plus do plusa i minus do minusa. Przyklej mechanizm z zakrętkami do nowej baterii. Przymocuj pisaki do rogów małego pudełka. Przyklej na górze mechanizm z baterią. Przyozdób nakrętki oczami naklejkami.
Mój robot Da Vinci jest gotowy do pracy. Włącz go! O, spójrz na ten mini obrazek. To największa abstrakcja ze wszystkich. Nie ma żadnego przesłania, ale nadal jest ekscytujący. Ten obrazek okazuje się bardzo popularnym na kolejnych biennalach. Wow, robot Da Vinci to właśnie to, czego potrzebowałam. Kolejne podanie, zobaczmy. Kalina, nie uwierzysz! Pani Parabola szuka asystentki. To idealna okazja na popisanie się twoją kreatywnością. Tak, mam idealny pomysł. Moje japonki do selfie. Świat nareszcie je zobaczy. Potrzebujesz dwóch identycznych par japonek. Odetnij paski od jednej pary. Odrysuj połowę telefonu na podeszwie. Wytnij nacięcia na obu podeszwach. I przyklej podeszwy do drugiej pary japonek, żeby powstała kieszonka na telefon. Jeśli dopiero co pomalowałaś sobie paznokcie, japonki do selfie to najlepsza decyzja. Włóż w nie telefon i zrób całą masę zdjęć w idealnej pozie. Ale te japonki mają jeszcze jedną zaletę. Kacper, możesz podać mi pomadkę? Jest w środku japonka. Wow, tu jest cała kosmetyczka. Super! Kacper, gotowe, zróbmy sobie fotkę. Pani Paraboli bardzo podoba się ten pomysł. Jeśli nie masz pod ręką japonek, taśma zawsze ci pomoże. Przyklej taśmą telefon do buta. Teraz pani Parabola może kręcić swoje naukowe vlogi pod idealnym kątem. Pani Parabola dba o swój wygląd nawet kiedy jest na siłowni. Piękno to jej największa motywacja. A oto nowy wynalazek w mojej skrzynce mailowej. Spędziłeś cały dzień w pracy? Masz niedługo ważne spotkanie? Nie masz czasu na prysznic? Wymyśliliśmy nową technikę na szybki prysznic. Odśwież się w pracowniczej łazience. Możesz wziąć prysznic gdziekolwiek chcesz dzięki naszemu przenośnemu prysznicowi. Przykręć po prostu rurę do zwykłego kurka od kranu i wejdź do wiadra. Teraz możesz wziąć szybki prysznic. I nie musisz się martwić, że pani sprzątaczka się zezłości. Ten prysznic nie zostawia kałuż. Koniec czasu, muszę lecieć na spotkanie. Proszę się nie przejmować moim wyglądem. Najważniejsze jest to, że mam czyste i świeże pomysły. Wygląda na to, że sama potrzebuję przenośnego prysznica. Ciekawe, kto jeszcze chce pracować jako mój asystent. Zobaczmy. To najostrzejsze nożyczki na świecie. Wszystko przetną.
Finanse. Naturę. A nawet Coca-Colę. Wymieszaj polimerową bazę z aktywatorem kolorów w misce. Wymieszaj, aby powstał brązowo-czarny, płynny slime. Wlej slime do pustej butelki po Coca-Coli. Wynajmij genialnego Bena jako swojego asystenta, a nie pożałujesz. Wow, mogłam ciąć taśmę nożyczkami zamiast zębów. Eureka! Podobały Ci się nasze wynalazki? Daj nam znać poniżej, który nowy gadżet chcesz zrobić. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych, fajnych pomysłów od Troom Troom.